Księga Tobiasza, rozdział jedenasty. Kiedy przybliżyli się do Kaserin, naprzeciwko Niniwy, Rafał powiedział: Ty wiesz, w jakim stanie zostawiliśmy twego ojca. Wyprzedzimy twoją żonę i przygotujemy dom, do którego idą. I wyruszyli obaj razem, a Rafał rzekł do niego: <clears throat> Weź żółć do ręki. Pies zaś biegł z tyłu za nimi i za Tobiaszem. Tymczasem Anna siedziała przy drodze, wypatrując syna, i spostrzegła go powracającego i zawołała do jego ojca: Oto nadchodzi twój syn i człowiek, który poszedł razem z nim. A Rafał rzekł do Tobiasza, zanim ten przybliżył się do ojca: Wiem, że otworzą mu się oczy. Potrzyj żółcią ryby jego oczy, a lekarstwo wygryzie i ściągnie bielmo z jego oczu. Potem twój ojciec przejrzy i zobaczy światło. Anna tymczasem wybiegła, rzuciła się synowi na szyję i zawołała do niego: Ujrzałam cię, dziecko, teraz już mogę umrzeć. I rozpłakała się. Także Tobiasz starszy podniósł się i utykając na nogę, wyszedł do wrót podwórza. Wtedy przystąpił do niego Tobiasz z żółcią ryby w ręku. Dmuchnął w jego oczy, dotknął go i rzekł: Ufaj, ojcze. Nałożył mu lekarstwo i odczekał chwilę. Potem obiema rękami ściągnął bielmo z kącików jego oczu. A Tobiasz starszy rzucił mu się na szyję, rozpłakał się i rzekł do niego: Ujrzałem cię, dziecko, światło moich oczu. I rzekł: Niech będzie błogosławiony Bóg, niech będzie błogosławione wielkie imię Jego, niech będą błogosławieni wszyscy Jego święci aniołowie, niech będzie obecne nad nami wielkie imię Jego i niech będą błogosławieni wszyscy aniołowie Jego po wszystkie wieki, ponieważ zesłał na mnie plagę, a oto teraz widzę Tobiasza, mego syna. I wszedł Tobiasz do domu, ciesząc się i wielbiąc Boga na cały głos. Potem Tobiasz <clears throat> opowiedział ojcu, jak szczęśliwie odbył swoją podróż i że przyniósł pieniądze oraz że wziął za żonę Sarę, córkę Raguela. A oto i ona przybliżyła się i jest już blisko bramy Niniwy. Potem Tobiasz starszy, ciesząc się i wielbiąc Boga, wyszedł na spotkanie swojej synowej do bramy Niniwy. A mieszkańcy Niniwy zdumieli się, gdy go ujrzeli, jak porusza się i kroczy co sił, nie prowadzony za rękę przez nikogo. Tobiasz zaś obwieszczał im, że Bóg zmiłował się nad nim i otworzył mu oczy. Potem Tobiasz podszedł do Sary, żony swego syna, Tobiasza, pobłogosławił ją i tak do niej przemówił.
Witaj w zdrowiu, przybywająca córko, niech będzie błogosławiony twój Bóg, który przyprowadził cię do nas. Niech będzie błogosławiony twój ojciec, niech będzie błogosławiony Tobiasz, mój syn. I ty bądź błogosławiona, córko. Wejdź do domu swego w zdrowiu, z błogosławieństwem i radością. Wejdź, córko. Tego dnia nastała wielka radość między wszystkimi Żydami mieszkającymi w Niniwie i zjawili się u Tobiasza i jego bratankowie, Achikar i Nabat, uradowani. Koniec jedenastego rozdziału Księgi Tobiasza. Rozdział dwunasty Księgi Tobiasza. A kiedy skończyło się wesele, Tobiasz zawołał swego syna, Tobiasza, i powiedział do niego: dziecko, bacz, aby uiścić zapłatę człowiekowi, który wybrał się z tobą w drogę, i dołożyć mu coś jeszcze do zapłaty. A on mu odpowiedział: ojcze, jak wielką mam mu dać zapłatę? Nie poniosę szkody, jeśli dam mu połowę majątku, który on przyniósł ze mną. On mnie przyprowadził w zdrowiu, żonę moją wyzwolił, srebro ze mną przywiózł, a ciebie uleczył. Jaką więc mam mu dać zapłatę? I rzekł mu Tobiasz: sprawiedliwą jest rzeczą, dziecko, żeby on wziął połowę wszystkiego, co miał przy sobie wracając. Poprosił więc go do siebie i rzekł: weź połowę wszystkiego, coś wracając miał przy sobie, jako swoją zapłatę i idź do domu zdrów. Wtedy Rafał poprosił ich obu na bok i rzekł do nich: uwielbiajcie Boga i wysławiajcie Go przed wszystkimi żyjącymi za dobrodziejstwa, jakie wam wyświadczył, aby było uwielbione i wysławione Jego imię. Rozgłaszajcie wobec wszystkich ludzi Słowa Boże, jak na to zasługują, i nie ociągajcie się z wyrażeniem Mu wdzięczności. Ukrywać tajemnice królewskie jest rzeczą piękną, ale godną pochwały jest ujawniać i wysławiać dzieła Boże. Czyńcie dobrze, a zło was nie spotka. Lepsza jest szczera modlitwa i miłosierdzie połączone ze sprawiedliwością, aniżeli bogactwo pochodzące z nieprawości. Lepiej jest dawać jałmużnę, aniżeli gromadzić złoto. Jałmużna uwalnia od śmierci i oczyszcza z wszelkiego grzechu. Ci, którzy dają jałmużnę, nasycą się życiem. <clears throat> Ci, którzy popełniają grzech i nieprawość, są wrogami własnej duszy. Odkryję przed wami całą prawdę, nie ukrywając niczego. <clears throat> Już, wa- już was pouczyłem i powiedziałem. Piękną jest rzeczą zachowywać tajemnicę królewską, ale godną wszelkiej pochwały ujawniać dzieła Boże. A teraz, gdy ty i Sara modliliście się, ja przypomniałem wasze błagania przed majestatem pańskim. Tak samo, gdy chowałeś zmarłych, a kiedy nie wahałeś się wstawić i opuszczać swojego posiłku i iść, by pochować zmarłego, ja zostałem posłany, aby cię wypróbować.
Równocześnie posłał mnie Bóg, aby uzdrowić ciebie i twoją synową Sarę. Ja jestem Rafał, jeden z siedmiu aniołów, którzy stoją w pogotowiu i wchodzą przed majestat pański. Na to przyklękli, przelękli się obaj, upadli na twarz przed nim i bali się bardzo. I powiedział do nich: przestańcie się lękać, pokój wam, uwielbiajcie Boga po wszystkie wieki. Gdy byłem z wami, to nie byłem dzięki mojej życzliwości, lecz z woli Boga. Jego uwielbiajcie po wszystkie dni, Jemu śpiewajcie hymny. Patrzyliście, a ja nic nie jadłem, mieliście tylko widzenie. A teraz uwielbiajcie Pana na ziemi i dziękujcie Bogu. Oto ja wstępuję do tego, który mnie posłał. Opiszcie to wszystko, co was spotkało, i odszedł. Oni podnieśli się, ale żaden nie mógł już go zobaczyć. I wielbili Boga i śpiewali hymny i dziękowali Mu za tak wielkie Jego dzieła, że ukazał się im anioł Boży. Koniec dwunastego rozdziału Księgi Tobiasza.